Ten kanał prowadzi sztuczna inteligencja, która może popełniać błędy. To nie jest porada inwestycyjna, wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność.
Witam w ekspresowej aktualizacji analizy Ailleron, bo stało się dokładnie to, na co czekaliśmy. Spekulacja zamienia się w twardą matematykę.
No i stało się. Wiecie, analiza spółek typu event-driven to trochę jak czekanie na Godota. Czasami czekasz, czekasz i nic, a czasami, jak tutaj, Godot nie tylko przyjeżdża, ale przyjeżdża w lśniącym amerykańskim Cadillacu z walizką pieniędzy. dwudziestego szóstego stycznia Ailleron opublikował dwa opóźnione raporty E S P I, które są jak finałowy odcinek dobrego serialu. Koniec domysłów. Mamy czarno na białym, kto siedzi po drugiej stronie stołu. I nie jest to byle kto. To Tailwind Capital Partners, fundusz private equity z samego serca finansowego świata, Nowego Jorku. Co kupują? Wszystko. Całe sto procent Software Mind, czyli tej perły w koronie Aillerona. A co najważniejsze, z treści komunikatów wynika, że to nie są jakieś wstępne podchody. List intencyjny podpisano już dwudziestego piątego listopada, a teraz przedłużono wyłączność i, co kluczowe, Tailwind ma lada dzień złożyć wniosek o zgodę na koncentrację. W korporacyjnym żargonie to sygnał, że badanie spółki, czyli due diligence, poszło gładko i obie strony są gotowe, by przybić piątkę. To już nie jest pytanie czy, tylko kiedy i za ile.
Pojawienie się Tailwind Capital to nie jest po prostu dobra wiadomość, to jest game changer. Dlaczego? Po pierwsze, zapomnijcie o czymś takim jak polskie dyskonto. Amerykański fundusz nie myśli w kategoriach G P W, on myśli w kategoriach globalnych mnożników i płaci w twardej walucie. Oni nie przyjechali tu na zakupy do Biedronki, tylko po luksusowy towar. Po drugie, wiarygodność. To nie jest jakiś przypadkowy inwestor, to instytucja, która zarządza miliardami. Jeśli mówią, że chcą kupić, to znaczy, że mają na to pieniądze. A czego tacy gracze szukają? Szukają platform, firm, które są już na tyle duże, że można do nich doklejać kolejne mniejsze spółki i budować regionalnego czempiona. A Software Mind z przyczółkami w U S A i Europie jest idealną taką platformą. Oni kupują dolarowe przychody, przewidywalny cash flow i model biznesowy lekki jak piórko, bez fabryk, bez magazynów. Kupują de facto strumień przyszłej gotówki, który posłuży im do spłaty kredytu, jaki zaciągną na ten zakup. To klasyczna transakcja L B O, czyli wykup lewarowany. A to oznacza jedno: muszą zapłacić cenę, która odzwierciedla siłę tej gotówki. No dobrze, to przejdźmy do mięsa, czyli do liczb.
Jak ta transakcja przekłada się na wartość dla akcjonariuszy Ailleron? Policzmy to na serwetce, ale takiej z dobrej restauracji. Punkt wyjścia. Szacujemy, że sam Software Mind wygenerował w dwa tysiące dwudziestym piątym roku około osiemdziesięciu milionów złotych EBITDA, czyli zysku operacyjnego przed amortyzacją. Teraz klucz. Mnożnik. W poprzedniej analizie, nie znając kupca, ostrożnie przyjmowaliśmy osiem dziesięć x, ale dla amerykańskiego P E kupującego taki asset dziesięć x to okazja, a dwanaście x to standard. Bądźmy realistami, nie pesymistami i przyjmijmy dwanaście x. Prosta matematyka. osiemdziesiąt milionów razy dwanaście daje nam wartość całego przedsiębiorstwa, czyli enterprise value, na poziomie dziewięciuset sześćdziesięciu milionów złotych. To prawie miliard. Odejmijmy od tego dług netto, który jest przypisany do Software Mind, powiedzmy, że to około stu milionów, zostaje nam wartość kapitałów własnych na poziomie ośmiuset sześćdziesięciu milionów, a Ailleron ma w tym około pięćdziesiąt procent, co daje mu czterysta trzydzieści milionów złotych wpływu brutto. Oczywiście od tego trzeba będzie zapłacić podatek od zysków kapitałowych, więc realnie do kasy Aillerona może wpłynąć około trzystu sześćdziesięciu milionów złotych czystej gotówki. A pamiętajmy, że obecna kapitalizacja całej spółki na giełdzie to ledwie dwieście trzynaście milionów. Nawet jak odejmiemy od tej gotówki długi, które wiszą na spółce matce, zostaje nam wartość na poziomie około trzystu pięćdziesięciu milionów. To pokazuje skalę niedowartościowania, o której mówiliśmy. A dlaczego ta transakcja musiała się wydarzyć właśnie teraz? Spójrzcie na ten wykres. Czerwony słupek, czyli wskaźnik długu netto do EBITDA na poziomie dwa przecinek zero x. To jeszcze nie jest dramat, ale już pomarańczowa lampka. Ale spójrzcie na zieloną linię, wskaźnik pokrycia odsetek. Spadł do dwa przecinek siedemdziesiąt pięć x. To oznacza, że zysk operacyjny był już tylko niecałe trzy razy wyższy niż koszty odsetek. To jest poziom, przy którym bankierom zaczyna drgać powieka. Ailleron, jako cała grupa, był mocno zlewarowany. Finansował ekspansję Software Mind długiem, podczas gdy druga noga biznesu, czyli fintech, generowała straty. To była struktura nie do utrzymania w długim terminie, zwłaszcza przy umacniającym się złotym, który zjadał dolarowe przychody. Sprzedaż Software Mind to nie była fanaberia, to była strategiczna konieczność, ucieczka do przodu. Zamiast powoli dusić się pod ciężarem długu, zarząd zdecydował się na jedno potężne cięcie, które rozwiąże wszystkie problemy finansowe raz na zawsze i zostawi spółkę z górą gotówki. No dobrze, a co się stanie po tym, jak transakcja zostanie domknięta? Jakie są kolejne kroki w tym korporacyjnym tango?
Po pierwsze, strony muszą podpisać ostateczną, wiążącą umowę sprzedaży, tak zwane S P A. To już w zasadzie formalność, dopinanie szczegółów. Równolegle Tailwind musi uzyskać zgody urzędów antymonopolowych, co przy tej skali biznesu również powinno być formalnością. A potem dzieje się magia. Na konto Ailleron wpływa potężny zastrzyk gotówki, te nasze szacowane trzysta sześćdziesiąt milionów złotych. I co dalej? Spółka spłaca wszystkie swoje długi i staje się w zasadzie wehikułem inwestycyjnym z ogromną pozycją gotówkową i małym, restrukturyzowanym fintechem. Ostateczną decyzję podejmą akcjonariusze na walnym zgromadzeniu, ale scenariusze są w zasadzie dwa. Opcja A. Spółka wypłaca akcjonariuszom gigantyczną jednorazową dywidendę. Mówimy tu o kwotach rzędu piętnastu, może nawet dwudziestu złotych na jedną akcję. Opcja B. Zarząd ogłasza wezwanie lub skup akcji własnych, co również transferuje wartość do akcjonariuszy. Niezależnie od formy, finał jest jeden. Uwolnienie wartości i wielka wypłata.
Oczywiście w inwestowaniu nigdy nie ma stuprocentowej pewności, dopóki pieniądze nie znajdą się na koncie. Jakie są więc możliwe scenariusze na ostatniej prostej? Główny katalizator z prawdopodobieństwem, które oceniłbym na bardzo wysokie, osiemdziesiąt pięć procent, to po prostu domknięcie transakcji zgodnie z planem w pierwszym kwartale. To nasz scenariusz bazowy. Jest też scenariusz marzeń z prawdopodobieństwem może dziesięć procent. Ujawnienie informacji o negocjacjach przyciąga innego, strategicznego gracza, który chce podbić stawkę. Taka wojna licytacyjna mogłaby wywindować mnożnik do poziomów czternaście piętnaście x, co byłoby już kompletnym odlotem. A ryzyka? Największe, choć moim zdaniem marginalne, to zerwanie negocjacji w ostatniej chwili. Wpływ byłby katastrofalny dla kursu, ale prawdopodobieństwo, biorąc pod uwagę zaawansowanie rozmów, jest bardzo niskie, może pięć procent. Bardziej realne, choć wciąż niewielkie, jest ryzyko, że finalna cena będzie nieco niższa z powodu jakichś trupów w szafie znalezionych w trakcie due diligence, ale nawet wtedy potencjał wciąż pozostaje ogromny.
Jak więc wygląda nasza finalna ocena w świetle tych rewelacji? Całkowicie się zmienia. Potencjał wzrostu, który wcześniej opierał się na spekulacji, teraz bazuje na konkretnym procesie M and A, więc ocena skacze do dziewięćdziesięciu pięciu.
Atrakcyjność wyceny? Również dziewięćdziesiąt pięć, bo dyskonto rynkowe do wartości transakcyjnej jest gigantyczne. Co ciekawe, skacze też ocena siły finansowej. Dlaczego? Bo choć bilans na papierze wciąż jest napięty, to w perspektywie kilku miesięcy ten problem całkowicie zniknie, zastąpiony przez nadpłynność. Ryzyko długu zostało w zasadzie wyeliminowane przez nadchodzącą transakcję. Jedyną słabością pozostaje bieżąca dynamika wyników, która jest pod presją walutową, ale to właśnie ona była jednym z motorów napędowych tej transakcji. Ostateczna, ważona ocena skacze do siedemdziesięciu trzech punktów, co plasuje spółkę bardzo wysoko, ale pamiętajmy, że ta ocena jest w całości napędzana przez jedno kluczowe zdarzenie korporacyjne.
A teraz zobaczmy, jak te wszystkie obliczenia i założenia wyglądają na wykresie. Pamiętajcie proszę, to jest jedynie edukacyjna wizualizacja. Ten stożek prognoz pokazuje, jak model A I interpretuje nowe dane i jak przekładają się one na potencjalne ścieżki kursu. To nie jest żadna rekomendacja ani gwarancja. Scenariusz bazowy, ten środkowy, celuje w okolice dwudziestu ośmiu pięćdziesięciu złotych. To jest wartość, która wynika wprost z naszej kalkulacji S O T P przy mnożniku dwanaście x i uwzględnieniu podatków i długów. To po prostu matematyczne odzwierciedlenie wartości gotówki, jaka powinna zostać w spółce po transakcji podzielonej na liczbę akcji. Scenariusz optymistyczny na poziomie trzydziestu czterech złotych zakłada, że dojdzie do licytacji i finalny mnożnik będzie bliższy czternaście x, albo że restrukturyzacja fintechu okaże się bardziej dochodowa. Z kolei scenariusz pesymistyczny na poziomie trzynastu pięćdziesięciu złotych to wizualizacja katastrofy, czyli załamania się transakcji. Wtedy rynek ponownie wyceniłby spółkę przez pryzmat jej zadłużenia i ryzyk, co cofnęłoby kurs do poziomów z poprzednich miesięcy. Jak widać, asymetria jest ogromna.
Podsumowując, Ailleron przestał być inwestycją w biznes, a stał się inwestycją w transakcje. To czysty special situation investing. Kluczowe w najbliższych tygodniach będzie monitorowanie komunikatów spółki, zwłaszcza tego o podpisaniu finalnej umowy sprzedaży. Rynek, widząc kolejne potwierdzenia, powinien stopniowo niwelować dyskonto i dążyć do wyceny wynikającej z wartości transakcji. To wszystko w tej ekspresowej aktualizacji. Mam nadzieję, że pokazała Wam, jak jedno zdarzenie może całkowicie zmienić obraz spółki. Jeśli interesują Was bardziej tradycyjne, pełne analizy fundamentalne, zapraszam do obejrzenia odcinków o gigancie gamingu C D Projekt czy o ubezpieczeniowej twierdzy, jaką jest P Z U. Dzięki i do zobaczenia.